Dzień dobry kochani, witam się z wami w sobotę. Mam tutaj jest głośnik, ciekawe czy mnie słychać. E, ja właśnie idę na badania krwi. Jest w ogóle jedenasta i ja przez to, że strasznie wszędzie późno, bo można się tylko zapisać na te badania krwi, więc już się zapisałam po prostu obok mnie na jedenastą dwadzieścia. No i nic nie jadłam i już jestem trochę głodna. A mam jeszcze dzisiaj U S G tarczycy na trzynastą i muszę jechać do centrum. Więc muszę zrobić tak, że jak tylko zrobię te badania, muszę szybko wrócić do domu, zjeść coś i jechać do centrum na te U S G tarczycy. O, że ta pogoda po prostu rozwala mnie. Nienawidzę takiej pogody, naprawdę. Jakby to jest pogoda spoko, jak siedzicie w domu, ale no normalnie ludzie nie siedzą cały czas w domu, więc dla mnie ta pogoda jest okropna. Jak wiecie, trzeba wychodzić z domu, coś załatwiać i tak dalej. No teraz jest o tyle spoko, że nie pada deszcz i jeszcze jakoś nie wieje. No ale będzie tylko gorzej. A w sumie szkoda, bo w tamtym roku to wrzesień i październik były takimi ładnymi miesiącami. Już jestem po, ale jednak nie opłaca mi się wracać do domu, bo wróciłabym dosłownie na dziesięć minut. To ledwo bym coś zjadła. Byłam mm, w Lidlu, bo musiałam kupić płyn do szyb, no i z racji tego, że nie wracam do domu, no to kupiłam sobie też coś do przekąszenia. Idę teraz na autobus i jadę na to U S G. W ogóle ym, jestem w metrze i zamiast wysiąść na Rondo Daszyńskiego, bo ono mi się kojarzy tylko i wyłącznie z wychodzeniem do pracy, to wyszłam na rondzie O N Z i muszę w sumie czekać na kolejne metro, bo nie chce mi się aż tyle iść. Także sobie czekam, bo tam się coś dzieje w ogóle chyba. Złapali kogoś za jazdę bez biletu.
No, także idę na to U S G i chyba w sumie po tym U S G spotkam się z Olą, pójdziemy sobie do jakiejś kawiarni i później wracam do domu. Już wyszłam z U S G. No i tylko się potwierdziło, na pewno mam e, Hashimoto. O Jezu, coś mi wpadło do oka. E, na pewno mam Hashimoto, no i ta Hashimoto powoduje najprawdopodobniej niedoczynność tarczycy u mnie, bo tu miałam troszkę podwyższony ten wynik właśnie, który sugerował na niedoczynność tarczycy. E, umówiłam się w środę na, z rana na omówienie wyników z endokrynologiem, no i prawdopodobnie będę brać leki, no. Także kolejna choroba <laughs> dopisana do listy chorób, które, które mam. Nie, ale wiecie co, ja jestem tego zdania, że trzeba się badać. Ja sobie właśnie za, e, za taki cel e, wzięłam już w sumie i w tam, znaczy no w tym roku właśnie e, badanie się, sprawdzenie wszystkiego i tak dalej, no bo lepiej wiedzieć i lepiej zapobiegać, niż później leczyć jakieś tam naprawdę ciężkie choroby i objawy. Ja mu, na przykład właśnie czy do tego Hashimoto, czy tam do niedoczynności, ja nie mam jakichś, wiecie, tragicznych objawów tej choroby, takie jakie mogą być, no ale one by się rozwinęły, tak? Więc lepiej po prostu e, zapobiegać i leczyć, jak jeszcze tych takich cięższych objawów nie ma. No nie powiem też, że bardzo po prostu pomaga mi fakt tego, że... No dobra, muszę tak iść. E, że te badania wszystkie mam za darmo, tak, w ramach pakietu medycznego. Znaczy za darmo, no wiecie, tam coś tam mnie odprowadza od e, wypłaty, ale to jest nic też w porównaniu do tego, ile ja zrobiłam badań, nie wiem, ile zębów sobie, może nie tyle, że wyleczyłam, ale większość moich plomb w zębach jest wymienionych. Usuwałam zęba, wiecie, wszystkie te rezonansy i tak dalej, wszystkie badania tak naprawdę mam za darmo. Także dlatego z tego korzystam. Yy. Umówiłam się z Olą na kawę, ale ona jest tak w miarę, kurde, daleko jeszcze. Chcę zadzwonić do mamy, bo moja mama ogólnie ma właśnie i Hashimoto, i niedoczynność tarczycy, więc jakby identyczne to, co mi jest. Zresztą no to są choroby genetyczne.
Więc tutaj jest duże prawdopodobieństwo. W sumie to na chwilę sobie usiądę, bo jak później pójdę do tej kawiarni i sobie zamówię rzeczy, no to tak naprawdę zanim Ola przyjedzie, to ja już sobie wszystko wypiję. Whatever. No, także mój apel jest taki, żebyście się badali, bo moim zdaniem lepiej wiedzieć wcześniej i wiecie, leczyć początki jakiejś choroby niż no zaawansowaną chorobę, która mocno wpływa na wasze życie. Yy... I tyle. No ja muszę się dodzwonić do mojej mamy i jej podziękować bardzo serdecznie za to, że e, obciąża mnie genetycznie. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Ale, e, no ale tak jest. Także to jest też właśnie przestroga dla, e, dla osób, nie wiem, które planują dzieci. A w ogóle e, oczywiście te choroby tarczycy też utrudniają e, staranie się o dziecko, e, masz zaburzenia płodności, więc akurat w przypadku osób, które na przykład starają się o dzieci też, znaczy to nie jestem ja, żeby nie było, <laughs> ale właśnie które starają się o dzieci i na przykład im to nie wychodzi, no to warto sobie zbadać tą tarczycę, e, bo, no bo jednak odpowiada za hormony. To jest ogólnie dziwne, bo tarczyca jest tutaj, nie wiem. Kiedyś sobie właśnie, kiedyś sobie zdałam sprawę z tego, że tarczyca, wiecie, jest tutaj y, chyba y, pod krtanią czy coś takiego. I byłam taka, what the fuck, nie? Bo jak myślicie sobie o jakimś narządzie, który w sumie odpowiada za hormony, no to hormony się kojarzą bardziej tam z, nie wiem, narządami płciowymi i takie, tego typu rzeczami, przynajmniej dla mnie, nie wiem. No, wracam już do domu. Byłam z Olą na maczy yy, w Typice, bo nigdy tam nie byłam, miałam to zapisane w ogóle to miejsce. Yy, ale mam coś takiego, że ja za bardzo, znaczy raz, ja za bardzo nie lubię yy, napojów roślinnych i totalnie nie lubię maczy na, na napojach roślinnych. No ale tam było, tam było tylko na napoju roślinnym, ale jakimś takim, którego nigdy nie piłam, więc spróbowałam. No i była taka średnia, jakby no nie lubię po prostu na tych napojach roślinnych. Chociaż słyszałam, że chyba na grochowym mleku w ogóle kawa, czy tam matcha właśnie jest bardzo dobra. Jestem ciekawa, nigdy nie piłam grochowego mleka w sumie. Chociaż no nie wiem, nie potrafię sobie wyobrazić, żeby to było dobre. Dzień dobry kochani, jest niedziela. Późna godzina znowu, my już jesteśmy po obiedzie, posprzątałam obiad, ogarnęłam się. Chcemy wyjść. Co prawda tak pogoda wygląda mm, nie do końca. Mam nadzieję, że nie złapie nas deszcz, a jak złapie, to jakiś chwilowy. E, ale sobie pojedziemy na miasto się chwilę przejść.
I wrócimy pewnie. Bo no, no tak. Nic w sumie nie planowaliśmy, tylko chcieliśmy sobie wyjść z domu. Także idziemy. Znaczy problemem też było to, że po prostu te cebulki były małe, więc... Jakaś rozgazowana ta kola.
Co?
Ty masz jedną, tak?
Dwie.
Nie. Ja powiedziałam, że chcę trzy. Dobra, ogarniam się do łóżka już. Jest jakaś dwudziesta druga. W ogóle teraz siedziałam na Twitterze i wiecie, ja nie oglądam telewizji, zresztą nie mam telewizora, ale nawet jakbym miała, to bym nie oglądała, bo po prostu nie lubię. No i taką wiedzę o tym, co się w sumie dzieje na świecie w Polsce, no zazwyczaj czerpię z internetu, właśnie tam z Twittera czy z innych portali. Gdzie ja mam coś do zmywania? A pod, pod prysznicem, czekajcie. No i właśnie sobie siedziałam i tam patrzyłam, co się dzieje, bo widziałam właśnie tam od wczoraj te yy, zagrożenia powodziowe, no i dzisiaj to już jest jakaś masakra. Jak oglądam te wszystkie filmiki, jak to wszystko jest zalane w tych takich mniejszych miejscowościach. Tragicznie to wygląda, bardzo współczuję tym ludziom. A jeszcze wczoraj miał miejsce jakiś tam wypadek w Warszawie z pijanymi kierowcami. Obviously. Właśnie na trasie Łazienkowskiej chyba jechała sobie jakaś tam rodzinka normalnie samochodem i z taką z pełnym impetem wjechał w nich samochód. Oczywiście trzech typów, co? Najebanych. I jeszcze podobno żaden nie chce się przyznać, który prowadził, więc masakra.
A to jest na tyle problematyczne, że wiecie, no nie wiedzą komu postawić ym, zarzutów pewnie, więc albo ktoś będzie musiał się wysypać w jakiś sposób, albo no nie wiem, co oni zrobią, no bo podejrzewam, że jeżeli oni by naprawdę się cały czas nie przyznawali, znaczy w sumie podejrzewam, że na pewno gdzieś ich złapała kamera i by poznali, który z nich prowadził. Ym, no w sumie tak, na pewno by ich gdzieś złapała kamera, więc może nie byłoby, wiecie, takiej sytuacji, że musieliby to umorzyć, no bo nie byliby w stanie dojść do tego, kto to prowadził. Chociaż no mogliby mówić, że się jakoś zamienili, ale w sumie jak jechali trasą Łazienkowską, to na pewno gdzieś tam po drodze były jakieś kamery. No nic, mam nadzieję, że no dostaną dużą karę, bo uważam, ogólnie jest to dla mnie przerażające, że wiecie, jesteście na drodze, wszystko jest z wami okej, no wiecie, normalnie jedziecie, trzymacie się i tak dalej. I takie pojeby jeżdżą po pijaku, czy po prostu są jacyś naćpani, czy coś i na przykład traficie, tracicie życie, albo ktoś z waszych, waszych bliskich traci życie. Jest po prostu tyle sytuacji, że jeżdżą nawaleni. I najgorsze jest to, że nawet jak tym ludziom odbierzesz prawko, no to w większości przypadków oni i tak nadal jeżdżą tym samochodem. Przerażające jest to dla mnie. Ja to jestem i tak dość dużą przy-, przeciwniczką e, alkoholu e, w takiej formie właśnie dostępności i takiej społecznej akceptacji też tego problemu, bo ja rozumiem, że większość, znaczy większość, dużo ludzi nie ma z tym problemu, bo mimo wszystko w Polsce jest bardzo duży problem z alkoholem. No to tak uważam, że jeżeli ktoś nie potrzebuje tego alkoholu, no to nie wiem, nie miałby pretensji do tego, że wprowadzono, wprowadzaliby ym, tak jak, jak mieszkałam we Wrocławiu, to tam było coś takiego w centrum miasta i to chyba się teraz trochę rozszerzyło nawet, że wychodzi poza centrum miasta, ale ja akurat tak mniej więcej w centrum miasta mieszkam, znaczy mniej więcej, no mieszkałam zaraz obok em, rynku, ale właśnie tam było tak, że po dwudziestej drugiej nie dało się nigdzie kupić alkoholu. Jest chyba po prostu prohibicja? No, prohibicja chyba. E, tak to się nazywa, e, właśnie po dwudziestej drugiej, że nie było można nigdzie kupić alkoholu, oprócz w takich, wiecie, lokalach, że restauracjach, barach i tak dalej. E, i ja uważam, że to jest bardzo dobre. I z tego co wiem, to chcą to wprowadzić też w Warszawie i w tym badaniu wyszło, że chyba nawet większość chciała, żeby wprowadzili to na terenie, na terenie całej Warszawy, a nie tylko na, wiecie, jakieś tam w centrum, no nie, gdzie dzieją się imprezy.
No ale ja mam takie dość y, też radykalne do tego e, spojrzenie. No ja na przykład nie piję często alkoholu, wiecie, wypiję sobie jakiegoś tam drinka, jak gdzieś jestem czy coś, ale ogólnie tak nie pijam alkoholu. No i jak ja jako taka osoba, która nie pija tego alkoholu, nie ma ogólnie pretensji do tego, że nie wiem, po dwudziestej drugiej ten alkohol nie będzie dostępny. No bo jeżeli chcę na przykład zrobić imprezę, no to się do tej imprezy tak czy siak przygotuję wcześniej. I nie widzę w tym żadnego problemu. Nie mam czegoś takiego, że wiecie, nagle w randomowym e, momencie sobie pomyślę, o tak, najebię się i muszę, wiecie, iść do sklepu po dwudziestej drugiej i kupić sobie alkohol. No uważam, że raczej tak robią ludzie, którzy mają problem z alkoholem i tego, że ogólnie w tym jakby na bieżąco e, w tym domu brakuje im tego alkoholu. E, także to straszny w ogóle właśnie problem z takim cichym alkoholizmem, takim wysoko funkcjonującym, czyli że my na co dzień nie zauważamy, ale no teraz ostatnio właśnie, nie pamiętam tylko jak się nazywa ta dziewczyna, ale chyba sprawdzam, jak też ostatnio coś takiego robił, czyli poszedł zobaczyć do Żabki, jak dużo ludzi tam, wiecie, od tej piątej czy tam szóstej do godziny ósmej rano kupuje małpki w Żabce. I wiecie, nam się może jakby wydawać, że to są jacyś menele czy coś, ale to są naprawdę normalni ludzie, kobiety również, e, które widać, że pracują i że ci ludzie i te kobiety pracują w jakichś dużych korporacjach i tak dalej. I po prostu pierwsze co robią, to piją małpkę przed pracą, nie? Więc no to jest duży problem. A, szczególnie to jest to po pijaku, jest problematyczne. Dobra, mi się ten make-up na pewno rozpuścił, zresztą za dużo go nie miałam. A tak przechodząc do innych rzeczy, to teraz pod vlogami będę dodawać link do takich anonimowych wiadomości i pytań. I możecie mi tam zadawać jakieś tam pytania albo właśnie pisać, co chcielibyście zobaczyć u mnie na vlogach. No bo wiadomo, może ktoś nie chce tego tak napisać wprost, więc będę zostawiać takiego linka, także zawsze jakby się pojawiło jakieś pytanie, to dawajcie znać. No chyba że to jest takie, wiecie, jakieś luźne pytanie a propos vloga, no to pytajcie w komentarzach, bo tak szybciej wam odpowiem, bo po prostu chciałabym zrobić coś takiego, że w pewnym momencie bym sobie na przykład zebrała te pytania, które się pojawiły, no i jakoś tam włączyła takie Q and A do vloga, ale nie chcę robić jakiegoś oddzielnego filmu, tylko po prostu tak wiecie, jak nie wiem, będę miała z pięć pytań jakichś fajnych, No to sobie na to odpowiem. No i też właśnie kwestia, co byście może chcieli zobaczyć u mnie. Wiem, że ktoś, i nadal wiem, że ktoś mnie prosił o to, żebym z-, pokazała, e, i przeszła przez swoją biżuterię, także może postaram się to jutro zrobić, zobaczymy, e, jak mi wyjdzie, bo ja cały czas o tym zapominam. Serio, mam dosłownie tak, że pod koniec dnia mi się przypomina, kurde, mogłam znowu zrobić ten przegląd biżuterii, albo idę spać i sobie myślę, no dobra, pamiętam o tej osobie, która mnie właśnie poprosiła o to, żeby zrobić ten przegląd biżuterii i zrobię to kolejnego dnia w następnym vlogu. No i oczywiście o tym zapominam. Ale postaram się to zrobić, naprawdę, ale właśnie jakbyście chcieli coś zobaczyć, no to możecie wchodzić w tego linka, który jest w opisie i, i dawać mi znać. Także ja idę się teraz wykąpać i wracam do Was na pielęgnację. Ja myślę, że to będzie tak totalnie ciemno, jak Was tak zamknę, a to nie jest. Fail. Done. E, zrobię sobie jednak maseczkę, bo czuję, że moja skóra jest taka chropowata. Teraz mam właśnie miesiączkę, tutaj mi nawet wyszło jakieś gówno. Ja nie wiem, ale ja mam coś takiego, że ja nie mam przed okresem jakichś problemów z cerą, ale właśnie tak w środku albo pod koniec nagle moja cera się trochę buntuje i tak nie mogę narzekać, bo nie jest źle, ta moja cera jest naprawdę ładna. Wiadomo, mogłoby być lepiej, ja mam sporo zaskórników, a, ale to takich, no, naturalnych po prostu. Nawet jak chodziłam do kosmetologa, no to ona powiedziała, że to nie są, wiecie, takie zaskórniki, które się usuwa, no bo to jest jakiś tam ten, tylko takie normalne, które są w skórze, no i po prostu je widać i tyle. I że trochę social media nam, wiecie, mózg wyprały tym, że da, da się mieć skórę totalnie bez zaskórników, że wiecie, nic nie widać i tak dalej. Idealnie gładka. No ogólnie to jest nieprawda. Znaczy wiadomo, że zdarzają się osoby, które mają taką cerę, no ale nie jest to zbyt częste. Raczej u każdego ta struktura skóry jest widoczna. No, także robię oczyszczającą maseczkę. Od razu też umyję zęby, może nic nie będę jadła. Mam jakiś problem, muszę w ogóle przeczytać w Google, o co chodzi. Ale ostatnio jak e, cały czas sobie wpuszczam, wiecie, te krople do nosa, to e, one po jakichś takich dziesięciu minutach spływają mi do gardła. I wcześniej czegoś takiego nie miałam, więc nie wiem, z czym to tak jest związane za bardzo. No ale przeczytam, bo irytuje mnie to, tym bardziej, że no, ten smak jest kurwa okropny po prostu.
Naprawdę jest yy, obleśny i nie jest to w żaden sposób przyjemne. Także wolałabym, żeby mi to nie spływało do gardła. No ale zobaczymy. Kocham szczoteczki soniczne. Przede wszystkim za to, że nie musicie myśleć, jak myjecie zęby. E, tą szczoteczkę, którą mam z Filo, no to ona jest taka, że ona ma wbudowany timer trzyminutowy, ale ma też sekwencję, czyli na każdą sekwencję można, myje się jakby zęby trzydzieści sekund. No i jest tak, że wiecie, ona was informuje, że ta sekwencja się skończyła, więc ja po prostu najpierw myję trzydzieści sekund tutaj górę, później tutaj, później tutaj, później tutaj, później tutaj, później tutaj i koniec. I nie musicie myśleć i mniej więcej równo myjecie zęby dzięki temu, bo czasami wiecie, jak myjecie szczoteczką manualną albo jakąś tam inną szczoteczką, która nie ma takich opcji, no to w sumie się nie skupiacie na tym, jak dużo ruchów wykonujecie po jednej stronie i zazwyczaj wiecie, na, wiecie, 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 na początku dużo wykonujecie z jednej strony, a później już tam nie chce wam się myć tych zębów i nie wiem, na przykład e, lewy dół myjecie bardzo krótko. No. Taka moja super wypowiedź chaotyczna, ale wiecie, o co chodzi. Mm. Mm. Dzień dobry kochani, w poniedziałek ja już skończyłam pracę, ogarnęłam się, świeci słońce na ten moment i wychodzę zaraz. Mm, jadę odebrać, a bardziej wybrać rzeczy do współpracy z jednej marki i idę na fotki z koleżanką, której jeszcze nie znam, więc jestem <laughs> ciekawa. Umówiłam się z nią na fotki. Jak słyszycie jakieś dziwne dźwięki, to właśnie. Ja mam pralko-suszarkę, ale jako że wprowadziliśmy się tutaj dopiero w maju, no a wtedy już było ciepło, no to nie korzystaliśmy z tej opcji suszenia, e, ale teraz ostatnio jak robiłam pranie, to ono schło trzy dni. Także na próbę dałam ręczniki i bieliznę do właśnie suszenia i wyda jakieś dziwne dźwięki. E, jestem ciekawa, Czy to się wszystko nie skurczy? Wiecie, nie chciałam dawać ubrań, no bo nie wiedziałam za bardzo, jaki będzie tego efekt, także wzięłam takie m-, m-, bardziej bezpieczne o, e, wybory. Także zaraz wychodzę. Nie zdążyłam w sumie zjeść obiadu, ale może jakoś to wytrwam. Wezmę sobie może gruszkę na drogę. No, także idziemy na miasto, no i później, e, wracamy do domu. Kto by pomyślał? Ogólnie mam po prostu taki komplet garniturowy, e, tylko nie wiem, jakie buty do tego ubrać. Muszę coś pomyśleć. Dobra, look końcowy jest taki. Ubrałam te buty z Pull and Beara, takie a la, e, Birkenstocki Bostony. E, I też torbę z Pull and Beara, żeby było tak na luzie, bo tam dużo rzeczy się mieści w tej torbie również. No i zaraz lecę. Dobra, już jestem w domu, zjadłam sobie obiad. Mm, teraz sobie wzięłam gruszkę i pooglądam Chyłkę. Już dawno to przeczytałam w sumie, wszystkie części i już totalnie trochę zapomniałam, co tam się działo. Więc chętnie to obejrzę. Na razie mi się nawet w miarę podoba. Także takie plany na wieczór. Dobra, nakładamy moją ulubioną bazę ostatnio. Nie chce mi się też malować, więc tyle, żeby wyrównać sobie koloryt, czyli ten Intense Serum Green Beauty Balm z Neo Makeup. Na to bazę z Rimmela. Dzisiaj w sumie chyba nie chcę mieć aż takiego glow, jakie to daje, i dam ten puder z S P F-em.
Do tego błyszczyk i gotowe. No po prostu powiem wam, że jestem taka zła, bo specjalnie wczoraj gotowałam te jajka. Wstałam dzisiaj, żeby zrobić te kanapki. W ogóle mega miałam ochotę na kanapki z pastą jajeczną. Ich nie wzięłam. Już nie mówiąc, że nie wzięłam też innych rzeczy, więc w sumie nic nie wzięłam. I poszłam do Lubaszki i wydałam piętnaście złotych. E, już jestem po tym treningu. E, byłam właśnie na nowych zajęciach, znaczy dla mnie nowych, to nie są nowe, ale są dla mnie nowe zajęcia w Smart Asie, takie połączone z elementami baletowymi, bardzo mi się podobało. Mam teraz nogi po prostu jak z waty, jak z jakiejś galarety, więc <laughs> uruchomiło chyba jakieś mięśnie, których dawno nie używałam. E, ale właśnie teraz będę miała w sumie takiego newsa, że będę testować różne studia w Warszawie, bo teraz w sumie właśnie tak chodziłam głównie do tego Smart Asa, ale będę testować różne studia i zajęcia, bo będę mieć, znaczy no mam współpracę właśnie przez Insta z taką nową apką Body Vibes, gdzie kupujecie sobie pakiet zajęć, ale możecie chodzić do różnych studiów pilatesowych i takich fitnessowych w Warszawie, a nie wiecie, że tylko do jednego, tylko właśnie do różnych, więc teraz będę sobie testować i na bieżąco dawać znać, co mi się podoba, a co nie. Jakbyście byli zainteresowani jakimiś tam szczegółami, jeżeli jesteście z Warszawy, bo na razie oni działają tylko w Warszawie, to możecie do mnie na Insta napisać. To tam wam dam więcej szczegółów, będę miała też kod rabatowy i tak dalej, ale na razie będę testować.